Któż jak Bóg? Witam w nowej serii naszych rekolekcji z Hobbitem. Ktoś mógłby zapytać, dlaczego literatura, a nie Biblia? Ale jak zobaczymy, także dobra literatura może nieść w sobie wartości głęboko chrześcijańskie. Wybrałem książkę niezwykłą, książkę, która dla wielu ludzi jest przewodnikiem i odkryciem tego, co w życiu najważniejsze. Jej autor, Tolkien, to także człowiek niezwykły. Kiedy przeprowadzano w Wielkiej Brytanii plebiscyt na najważniejsze książki roku, Tolkien zajmował zawsze pierwsze miejsce. Tylko w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pewna gazeta zanotowała spadek. Na pierwszym miejscu zamiast Tolkiena znalazła się Biblia. Sama książka wydaje się, że jest alegorią, ale to nieprawda. Tolkien mówił, że Hobbit to opowiadanie o świecie, w którym żyjemy. W przeciwieństwie do Ewangelii, która jest wielką alegorią, Hobbit opisuje świat nierzeczywisty, fantastyczny. W Hobbicie znajdziemy odniesienia zarówno do Starego Testamentu, jak i Ewangelii. To wszystko przeplatane jest także mitologią, wierzeniami ludów pierwotnych. Czy nie jest to jakieś zagrożenie? Wydaje mi się, że nie, dlatego że sama postawa bohaterów jest głęboko chrześcijańska i niesie w sobie wartości, które są wspólne dla wszystkich ludzi. Tolkien jako człowiek był katolikiem. Historia jego życia to dobry scenariusz i można by powiedzieć, że samo jego życie jest pewną kartą, którą każdy człowiek może odczytywać jako znak działania łaski. Po śmierci rodziców był wychowywany przez katolickiego księdza, natomiast jego najstarszy syn został księdzem. Jego dzieci kontynuowały zresztą dzieło ojca, uzupełniały wydania, które zostały po nim. Wróćmy jednak do Hobbita. Wydaje się, że wszystkie wydarzenia z życia Tolkiena mają swoje umocowanie w tych opowieściach, które czytamy. Sam Tolkien doświadczył bardzo różnych przeżyć, był między innymi żołnierzem w czasie pierwszej wojny światowej. Chociaż sam mówił o tym, że to wydarzenie nie jest w jakiś szczególny sposób odzwierciedlone w Hobbicie, to jednak chyba nawet podświadomie pewne wątki się tam co jakiś czas pojawiają. Tolkien sam siebie nazywał filologiem, a nie teologiem. Powiedział, że Języki, które stworzył dla swojej książki, były bazą do powstania świata. To znaczy, odwołuje się tutaj do pewnej teologii słowa. W Ewangelii Jana czytamy przecież, że na początku było Słowo, a świat stał się przez nie. Podobnie u Tolkiena. Najpierw powstały języki, a dopiero później świat, w którym zostały wykorzystane. To pierwsze przesłanie wydaje się już pewną lekcją dla naszych rekolekcji. Skoro słowo jest początkowe, skoro słowo jest na początku, to od niego wszystko powinno się zaczynać. To ono tak naprawdę tworzy nasz świat. To wydaje się dosyć prozaiczne, ale w naszej praktyce często tak nie jest. To my mamy dostosowywać się do słowa, a nie odwrotnie. Rekolekcje z Hobbitem to zaproszenie do świata wartości, które niosą same ze sobą. Literatura, zwłaszcza ta dobra literatura, zawsze przekracza intencje autora. Wydaje się, że także w Hobbicie mamy z tym do czynienia. Tolkien zapewne nie spodziewał się, że kiedyś ktoś ułoży rekolekcje na podstawie jego książek. Samo dzieło postrzegane jest jako głęboko religijne, chociaż o religii wprost prawie w ogóle nie mówi. Niesie ze sobą jednak pewien przekaz, który moglibyśmy nazwać przekazem odwołującym się do Ewangelii. Tolkien ukrył Ewangelię w Hobbicie. Właśnie nad tym będziemy się pochylać. O tym chciałbym Wam też trochę opowiedzieć i podzielić się swoimi przemyśleniami. Żeby dobrze przeżyć te rekolekcje, trzeba spełnić też pewne warunki, bez których mogą być one niejasne. Pierwszym warunkiem jest przeczytanie książki Hobbit, czyli Tam i z powrotem. Wielkim ułatwieniem będzie także obejrzenie filmu Hobbit w reżyserii Petera Jacksona, dlatego że niektóre wątki pojawiają się tylko w filmie, a nie są obecne w książce. Pewnym ułatwieniem będą także inne filmy z serii o Śródziemiu, czyli Władca Pierścieni, dlatego że te wątki kontynuowane są w późniejszych opowieściach. Już dzisiaj zapraszam Was na rekolekcję z Hobbitem. Powiemy sobie o ważkich i ważnych tematach, o miłości, cierpieniu, o tym, czym jest prawdziwa mądrość, ale przede wszystkim o tym, jak może wartość wpływać na życie człowieka. Do zobaczenia. Zapraszam na rekolekcję z Hobbitem.